Łódzki alkoholizm. Bezpiecznej drogi! Alkoholizm. Parę dni temu byłem chory i wiecie co? Nadal jestem chory. Tak mnie ząb boli. Zastanawiam się, czy to, co ja robię w tym momencie, to można w ogóle nazwać vlogiem jeszcze. Tip na życie i dzisiejszy dzień. Jak masz tłuste włosy i... O Jezu, mój ząb. To noś czapkę, nawet w domu. Więc stwierdziłem, że wam pokażę, co robiłem na wyjeździe. Ciekawostka też jest taka, że moje chorowanie jest uzależnione od faktu, że nie mogę leków brać, bo nie jestem ubezpieczony. Nie pytajcie dlaczego. No, to ogólnie z ostatniego vloga ze stylu Goncia od razu dzisiaj przeszedłem do takiego stylu Igora, nie? <laughs> Za to możemy lecieć. Jak mnie słychać? Więc wyjazd był bardzo poruszający i nie da się ukryć, że odpocząłem, nie licząc tego, że wróciłem z zapaleniem płuc. Jeżeli kogoś to interesuje, to byłem w Krynicy, a głównym moim założeniem był Budapeszt. No i przyznam, że faktycznie zrobiło to na mnie niesamowite wrażenie, ponieważ Budapeszt to nie Warszawka i jest on skonstruowany naprawdę z dużym rozmachem. Troszkę smutny jest fakt, że Budapeszt jest praktycznie w tej samej formie co paręnaście lat temu, kiedy Polska nawet prawie nie istniała, więc no mają rozmach. To, co mogę wam powiedzieć na temat Budapesztu, to fakt, że naprawdę opłaca się pojechać, ponieważ no moim zdaniem jest co oglądać i robi to kolosalne wrażenie. A przy okazji Węgry nie mają euro, co oznacza, że ich waluta jest w bardzo podobnej inflacji co nasza, więc nie jest dla nas aż tak drogo. Same Węgry, jak i sąsiadująca Słowacja, to moim zdaniem lekko mówiąc bieda. I chętnie nawet bym pokazał wam, jak wygląda Budapeszt, jakby nie fakt, że zapomniałem baterii na wyjazd. Ale możecie mi wierzyć na słowo, że było naprawdę fajnie i że było dużo fajnych dupek i to jest też sztos, bo jest tam mnóstwo obcokrajowców i o tyle, o ile Węgierki jakoś mocno nie porywają, to dziewczyny, które tam, nie wiem, studiują, czy no nie wiem, co one tam robią, ale są naprawdę świetne. A dla pań oczywiście też się coś znajdzie, ponieważ studenci, no ciężko mi oceniać, ale moim zdaniem też byli całkiem nieźli. No na pewno lepsi ode mnie, ale to w sumie chyba nie jest aż takie trudne. Na samym wyjeździe nie robiłem aż tak dużo filmów i kadrów i bla bla bla, dlatego że stwierdziłem, że chyba jak wyjeżdżam raz na 3 lata, a ostatnio nie zdarzało mi się to za często, tudzież no wolałbym to zobaczyć samemu. Poza tym była to troszeczkę też wycieczka rodzinna, budująca moje relacje z rodziną, które jakiś czas temu troszkę zaniedbałem, więc pomyślałem o priorytetach. No i tak naprawdę to wszystko, co mógłbym powiedzieć wam na temat tej wycieczki, więc myślę, że... Koniec, kurwa!
Cześć. Sypał.
Sypał.
<laughs> Sypał. Ogólnie nie mówię wcale, że miałem nie wychodzić <laughs> dzisiaj, nie? No.
Nie ma za co.
Ale stwierdziłem, że wyjdziemy i zrobimy coś. I wiecie, co zrobiłem? Zrobiłem spacer w nocy, ty.
Jeszcze nie ma
Dokładnie tak. Siema, ziomek, to jest dobry ziomek.
Narodowej kraju? Coś takiego.
Jakie tu jest światło, to będę przychodził, kurwa, kręcić vlogi.
KS Gwardia Łódź poleca.
Kiedyś tutaj kiedyś chodziłem na boks, to jest... Wow, to jest właśnie tu.
Things you so I know you should. Things you so I know. Things you so I know you should.
A się obsrałem tego kota. Nieostrość. Ale kurwa, kota interesuje, jak ja nic nie widzę w tym ekranie. W ogóle z założenia te vlogi powinny być jakąś insynuacją mojego ciekawego życia i jak je montuję, to się zaczynam zastanawiać, czy ja naprawdę mam aż tak smutne, nieszczęśliwe życie.
Masz. Za rzadko wpadam.
Ej, naprawdę.
<laughs> Cięcie.
Cięcie. Za każdym razem jak gdzieś wychodzę i myślę sobie, że nie zdarzy się nic ciekawego, to ląduję w innym mieście i jest ponadto ciekawie. A w momencie, w którym stwierdzam, że będzie taki sztos i wychodzę z kamerą, to się nic nie dzieje.
Nie, możliwe akurat.
Więc puenta jest taka, żeby wszędzie wychodzić z kamerą.
Kurwa, można, można. I dlatego kurwa zawsze chodzę jak gówno. To nie jest wina mojej mordy. Ani trochę.
Ja wiem jedno,
Zaczyna się ciekawie.
że nie wiem nic. A w ogóle nie pokazywałem wam, tu kiedyś boksowałem, nie? To będzie tutaj, to tutaj.
A wiesz, że już to robiłeś?
Wiem. No, o to w tym chodzi, to taki gag. Znaczy, słabe.
O Jezus, <laughs> to będzie słabe. Oko ziomek.
A dobry ziom. Ale spokojnie, te vlogi będą dobre, to będzie nawet jakaś merytoryka tych vlogów. Ale z założenia, jak ktoś jest chory i mówi, że nigdzie nie wychodzi i zaczyna sam materiał składać pod to, że nigdzie nie wychodzi, bo nigdzie nie wychodzi, a ktoś do niego przychodzi i mówi dawaj, wychodzi, to nie myślisz się za bardzo, no nie?
Nie ma za co. O nie, przepraszam, to wcale tak nie było.
A to tak właśnie było.
Po prostu ja do ciebie przyszłam, myślałam, że mnie zaprosisz na herbatę, że wypierdoliłeś z domu, to już nie jest moja wina, okej?
No dobra, no ale pomyślałem, że...
To już nie jest moja wina. Nie zwalaj na mnie, <laughs> tak jak z tym numerem.
To już nie będzie uniwersytetu, tutaj zrobią bank. W ogóle to też jest smutne, że takie stare zabytki, Boże, jak ja trzymam tą karę, takie stare zabytki zamiast rewitalizować, robić właśnie szkoły, jakieś miejsca...
Znasz takie trudne słowa.
Nie, <laughs> wow.
Wow, czytałeś słownik?
Ale poważnie, zamiast rewitalizować takie stare miejsca i robić z tego, nie wiem, jakąś przestrzeń społeczną, gdzie młodzi mogliby się uczyć, kształcić, a przede wszystkim być w miejscu, które, o wiatr, a ten będzie taki fajny szum.
To jak już o tym szumie mówimy, to możecie tam na audio mi się złożyć.
Słyszycie mnie?
Tam będzie gdzieś.
Patronite jest i na operację uszu. Na operację uszu.
Twórz ze mną kanał.
Things you so I know you should. Things you so I know. Things you so I know you should.
Krzysztof Gonciarz jest z Japonii, a ja nagrałem wprost z ulicznego Bronxu. Yo, życie jest jak tekst, tak po prostu jest. Ej, wiecie co jest dobre w dzisiejszym dniu? Nic. Rano siłka i trochę mietka, a wieczorem wjeżdża fetka.
Biały proszek w dziąsła te sprawy. Tak powstaje polski YouTube.
Ale to w ogóle, moim zdaniem, we vlogowaniu, nie?
W ogóle?
Nie w robieniu filmu, tylko właśnie we vlogowaniu, podstawą jest ogarnianie, jakie masz miejscówki u siebie, tam gdzie mieszkasz. Zawsze, żeby postawić kamerę, gdzie zrobić najszybciej timelapse, i tak dalej, nie?
No.
To jest podstawa podstaw, kurwa, żeby...
Ale szkoda, że ty jesteś... No, po pierwsze potrzebuję zapalniczki.
Nie ma.
Jak nie masz? Ty miałeś ostatnio.
Dobrze. Nie no, ja tobie dawałem, a ziom.
Wcale nie.
Jak myślicie, ile jest ciekawych rzeczy do robienia w Łodzi w nocy? Jak jest się chorym i się nie powinno wychodzić.
Zero.
To mnie wyciągnął, nie powinienem wychodzić!
Ja zrobię sobie cenzurę, żeby nie zaraz.
Chory jestem! Pokażę, kurwa, <laughs> pokażę, to nic nie pokażę, jak to jest takie nieostre. Pokażę wam, jak wygląda moja interakcja z widzami.
Chcecie nowego vloga? Stanę pod latarnią.
I tym bardzo optymistycznym akcentem, zanim dojedzie ta taksówka do nas, żegnam się z wami, mówię dla was z miejsca, chłopaczek, dziękuję, do następnego.